Witam serdecznie w nowym kryptowalutowym odcinku podsumowania tygodnia z giełdą CoinQuista. Dzisiaj omawiamy dynamiczną sytuację na Bitcoinie, a następnie przechodzimy do newsów branżowych. Serdecznie zapraszam do oglądania. No i giełda Bitstamp, interwał jednotygodniowy, Bitcoin do dolara. Widzimy, że uformowała nam się formacja chorągiewki, z której mieliśmy w zeszłym tygodniu dość gwałtowne wybicie. No i w końcu konsolidacja zakończyła się zgodnie z przewidywaniami. Stan marazmu rynkowego na rynku cyfrowego aktywa nie mógł trwać wiecznie. No i w końcu mamy wyjaśnienie sytuacji. Jeżeli to oczywiście nie jest pułapka na byki. A więc mamy atak na 10 tysięcy dolarów, który został przełamany na dość wysokim wolumenie i bardzo możliwe, że będziemy próbowali powtórzyć najwyższy szczyt 2020 roku na poziomie około 10 500 dolarów, a następnie, jeżeli zostanie to potwierdzone wolumenem, będziemy zmierzali ku najwyższym szczytom poprzedniego roku w okolicach 12-13 tysięcy dolarów. A więc wzrostowe sesje, które mieliśmy okazję widzieć w poprzednich tygodniach, spotykają się z pozytywnym backgroundem na amerykańskich rynkach, a więc bardzo możliwe, że sytuacja prowzrostowa na Bitcoinie będzie trwała dopóty, dopóki będzie cały czas retoryka amerykańskiego banku centralnego stawała za falą do druku i wspomagania gospodarki kolejnymi rundami zastrzyków gotówki. Przechodzimy teraz do informacji. A pierwszym z nich jest informacja o tym, że Visa zwiększa swoją ekspozycję na kryptowaluty. Ta renomowana firma, która obsługuje płatności na całym świecie, dostarczając swoim klientom usług na najwyższym poziomie, ogłasza teraz, że rozpoczyna nowy badawczy etap wspierający innowacje technologiczne, w tym w zakresie zasobów cyfrowych. Ponadto w komunikacie firmy, który wyszedł niedawno, opublikowano wnioski, w którym to waluty cyfrowe miałyby im pomagać oferować lepsze usługi w zakresie rozbudowy sieci wspierających nowoczesne formy handlu oraz wymiany. Już teraz Visa może się pochwalić 25 partnerstwami z różnymi portfelami walutowymi, które to usługi oferują nowe, łatwe i niezawodne sposoby płacenia kryptowalutami za pomocą kart debetowych lub przedpłaconych kart kredytowych. A więc można powiedzieć, że Visa nie chce przepuścić tej rewolucji, która się dokonuje na naszych oczach, nie chce też wypaść z obiegu i raczej będzie szukała nowych fuzji, aniżeli moglibyśmy jednoznacznie stwierdzić, że któraś z kryptowalut, któryś z ekosystemów kryptowalutowych mógłby całkowicie wyprzeć Visę, gdyż Visa już teraz zakasa rękawy do tego, żeby przygotować się na nadchodzące zmiany ekonomiczne z tytułu powstawania coraz to nowych projektów kryptowalutowych zmniejszających barierę wejścia oraz obniżających opłaty z tytułu użytkowania i dokonywania płatności. No a teraz informacja z sektora zdecentralizowanych finansów. Okazuje się, że kapitalizacja wszystkich aktywów zgromadzonych wewnątrz tego sektora osiąga już 4 miliardy dolarów. Mowa tutaj m.in. o protokołach kryptowalutowych pożyczek oraz zdecentralizowanych kryptowalutach o charakterze stabilnych kursów, czyli stablecoinów. Większość z tych protokołów działa w oparciu o sieć Ethereum i można powiedzieć, że cały ten sektor rozwija się w tempie wykładniczym. Już 7 lipca mieliśmy 2 miliardy dolarów ulokowanych środków w tym sektorze, a jeszcze w piątek było już ich 4 miliardy dolarów, sprawiając, że branża ta rozwija się w tempie niemalże wykładniczym. Trzy największe protokoły to Aave, Compound i Maker. I to one sprawiają, że coraz częściej inwestorzy sięgają po alternatywę właśnie dla tradycyjnego finansu, upatrując możliwość pomnożenia swoich środków właśnie na tego typu zdecentralizowanych platformach. Z drugiej jednak strony pamiętajmy, że wielokrotnie w sektorze DeFi dochodziło do różnych hakerstw, kradzieży, stąd też no, powiedziałbym, że lepiej inwestować w tego typu platformy pożyczkowe czy w stablecoiny jednak, ale tylko środki, których utrata nie będzie dla nas zbyt dotkliwa. A teraz płynnie z sektora zdecentralizowanych finansów przeskakujemy na Ethereum, która to platforma staje się największym ekosystemem stanowiącym pole do popisu dla deweloperów z branży DeFi, a tym razem okazuje się, że w nowym kwartale, w drugim kwartale, sieć Ethereum zdołała pod względem ilości dziennej wartości rozliczeń pobić samego króla kryptowalut Bitcoina. A co stoi za przyczyną tego typu wydarzenia? Mowa przede wszystkim o pojawieniu się epidemii COVID-19 i tym samym ucieczka do walut typu stablecoin.
których to duża część funkcjonuje właśnie na sieci Ethereum, w tym właśnie Tether, ale także pozostałe, których to wartość kapitalizacji łącznie osiąga ponad 10 miliardów dolarów. Drugim natomiast aspektem staje się duża część wolumenów oscylujących wokół sektora zdecentralizowanych finansów właśnie, no a wolumeny na zdecentralizowanych giełdach właśnie tych aplikacji sięgały jeszcze niedawno 500 milionów dolarów tygodniowo, z kolei Compound doprowadził do 800 milionów dolarów w pożyczkach, sprawiając tym samym, że DeFi staje się bardzo mocnym sektorem, który jest rozwijany na tym protokole wirtualnej maszyny Ethereum. Ryzyko regulacyjne, jakoby kryptowaluty, w tym szczególnie Bitcoin, miałyby być zablokowane przez poszczególne rządy, wraca do nas co jakiś czas. Do tej sprawy odniósł się sam Barry Silbert, czyli CEO firmy Grayscale Investments, która to notorycznie skupowała Bitcoina oraz Ethereum dla swoich klientów. W tym momencie Barry Silbert, czyli dyrektor generalny kryptowalutowej firmy inwestycyjnej, odnosi się do możliwości zbanowania Bitcoina przez Stany Zjednoczone jako zupełnie nierealne. Po raz pierwszy w historii twierdzi, że mamy wystarczająco dużo wsparcia w DC od decydentów i regulatorów, którzy dają zielone światło dla istnienia Bitcoina i niemożności zablokowania czy zlikwidowania go w żaden sposób. CEO dodał ponadto, że relacje z organami regulacyjnymi są lepsze niż kiedykolwiek wcześniej dzięki takim grupom jak Blockchain Association lub Coin Center, które to organizacje czy non-profit, czy też finansowane działają na rzecz kryptowalut i poszerzania świadomości tego sektora. Jako branża Barry Silbert twierdzi, że obecnie jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji, kiedy to ryzyko katastrofalnej polityki regulacyjnej, która być może istniała wcześniej w Waszyngtonie, jest zdecydowanie już za nami. W tym odcinku to już wszystko. Ja Was serdecznie zapraszam na bloga Coinquisty, na którym to dowiecie się więcej informacji z branży kryptowalut. No i cóż, zachęcam do polubienia nagrania. My się słyszymy już za tydzień. Do usłyszenia. Na razie.